Teorię wielkiego wybuchu.
But you got some, you want to put some protection on there?
Chcesz słuchawki? Nic mi nie będzie.
I think I'm all right.
He thinks he's all right.
Uważa, że nic mu nie będzie.
Oh my God!
Boże, omal nie
I almost made the chair.
You almost made the chair.
spadł na wózek. Ale jak się ma Buster?
He survived!
Przeżył.
Buster survived!
Buster przeżył.
Oh! Woo!
Jak się czujesz, stary?
How you feeling, buddy?
It worked absolutely perfectly.
Wyszło idealnie.
I was off by about 5 or 10 feet.
Spadł parę metrów od wózka. Bohaterski Buster dokonał wielkiego wyczynu. Wystrzelił się z armaty.
Oh my God!
You know, I got to say, I think we planned this whole thing really well.
Bardzo dobrze to zaplanowaliśmy.
The sabot worked.
Sabot się sprawdził.
He did launch a significant distance out of the barrel.
Buster przeleciał całkiem sporą odległość.
The myth says 200 feet that the guy lived.
Zgodnie z mitem facet przeleciał 70 metrów.
I tell you, watching that dummy land, <laughs> there's no way he would have lived at that distance, let alone that distance again.
Patrzyłem, jak manekin lądował. Niemożliwe, żeby człowiek to przeżył. Ten mit to wierutna bzdura.
This myth is just, I mean, complete and utter lunacy to think that it's true. Well, Buster, how you feeling, man?
Jak się czujesz, Buster?
What do you think?
Czy twoim zdaniem mit o szopie i rakiecie został obalony?
Raccoon Rocket, true or busted? What do you think, Jamie?
A jak ty myślisz, Jamie?
I'd say it's pretty effectively busted. You know, we would have died if we'd been in Buster's place, that's for sure.
Według mnie został ostatecznie obalony. Gdyby któryś z nas był na miejscu Bustera, nie przeżyłby tego.
He is a little worse for wear.
On też się trochę uszkodził. Wracamy na parking i do kontenera zawierającego srebrną korwetę, w której od 2 miesięcy leżą dwie zdechłe świnie. Chłopcy sprawdzają mit mówiący, że kiedy ktoś lub coś umrze w samochodzie, wóz tak zaśmierdnie, że nie da się go wyczyścić i sprzedać. Czas wezwać najlepszego fachowca. Neil Smither zajmuje się uprzątaniem miejsc zbrodni.
It's a cleaning maintenance service specializing in biohazard, primarily homicides, suicides, accidental deaths.
Prowadzę biuro usług sprzątania. Specjalizuję się w usuwaniu substancji biologicznych, głównie po zabójstwach, samobójstwach i wypadkach.
We're really known now for doing just extreme cleanups on stuff other people just won't mess with.
Podejmujemy się ekstremalnych zadań, których inne firmy nawet nie dotkną. Neil wie dokładnie, jak będzie pachnieć samochód w kontenerze.
And that smell, you can taste it.
Ten odór daje się niemal smakować. Trudno go opisać, to wyjątkowa woń, ale natychmiast się go rozpoznaje.
You just can't even describe it. It's such a unique flavor. But you know instantly what it is.
Jamie i Adam zakasują rękawy i przystępują do ćwiczebnego sprzątania.
We're here cleaning up a coroner's van.
I expect to learn a lot about their protocol, how they approach moving through a vehicle to find the smells, and I think that's going to be invaluable to cleaning out the Corvette.
Będziemy czyścić furgon koronera. Mam nadzieję, że nauczymy się ich metod działania. Jak zidentyfikować źródło smrodu. To będzie nieocenione przy czyszczeniu korwety.
It's not residue from melted popsicles, you know?
To nie są stopione lody, tylko prawdziwa krew.
It's the real deal.
I'm afraid I'm not quite as enthusiastic as the owner of this company is about this kind of work, but it'll be interesting.
Nie podchodzę do sprawy tak entuzjastycznie jak Neil, ale to będzie ciekawe doświadczenie.
Let's start with cleaning the top of it.
Zacznijmy od podłogi.
Have you heard the myth of the stinky car that can't be sold?
Znasz mit o cuchnącym samochodzie, którego nie da się sprzedać?
I have heard that. It's a fallacy.
Słyszałem go. Jest kompletnie nieprawdziwy.
Totally.
Co powiedział?
It's a fallacy.
Kompletnie nieprawdziwy.
Totally.
Nie spodziewali się tego usłyszeć.
So what you're telling me is that there's no smell that you can't get out, is that right?
Twoim zdaniem nie ma takiego smrodu, którego nie dałoby się usunąć?
Yeah, I think if you clean it correctly, there's no smell that we can't get out so far.
Przy prawidłowym czyszczeniu można się pozbyć każdego zapachu, a mam w tym spore doświadczenie.
And we've done some radical smells.
Takie czyszczenie wymaga metodyczności i dokładności.
All right.
Każda pominięta drobina substancji będzie cuchnąć. Okazuje się, że brzydkie zapachy Neil usuwa za pomocą specjalnego enzymatycznego środka czyszczącego.
The enzyme secret mix that we haven't been informed the contents of.
To sekretna mieszanka enzymów, której składu nam nie ujawnił. To może być klucz do wyczyszczenia korwety. Enzymy wchodzą w reakcje chemiczne ze związkami organicznymi i rozbijają je na mniejsze, prostsze cząsteczki. Tak jak enzymy w ślinie, które rozkładają jedzenie już od pierwszego kęsa. Gorąco. Sparingowy pojedynek z furgonem kończy się sukcesem. To dla Jamiego i Adama nieoceniony trening przed czekającą ich walką.
Well, you know, it's really helpful to talk to a professional about this kind of thing.
To bardzo cenne, że pogadaliśmy z fachowcem.
You know, we just kind of go in and start doing it.
Teraz wiemy, co robić.
I thought the myth was entirely possible and plausible <laughs> when I first heard it, but talking to Neil and seeing how well this stuff works, I think we might be able to clean this car out, and it might not smell at all.
Kiedy pierwszy raz usłyszałem ten mit, uznałem go za sensowny i całkiem wiarygodny. Ale po rozmowie z Neilem i sprawdzeniu, jak działa jego preparat, wierzę, że zdołamy tak wyczyścić samochód, żeby nie śmierdział.
Either it is cleanable with the enzyme or it gets ripped out, and we will get that car clean.
Albo uda się wyczyścić go enzymami, albo pójdzie na złom. Wyczyścimy ten wóz. Odważne słowa.
We will get that car clean. We will get that car clean.
Sprawdźmy je w praktyce. Minęły 2 miesiące od czasu, kiedy w aucie zamknięto zdechłe świnie. Dziś dzień sądu. Czas otworzyć kontener. Z boku przygląda się wszechwiedzący Neil, czyściciel ekstremalny.
I'm catching whiffs here and there, and it's pretty typical.
Już czuję znajomy zapaszek.
I'll have a better indicator once we get in.
Za chwilę dowiemy się więcej. Teraz czuję po prostu zwyczajną śmierć.
Right now, it just smells like standard death.
All right, well,
Man.
I guess if the keys are in it.
Nowicjusze ubrali się jak na wycieczkę do Czernobyla.
I know.
A tymczasem zawodowiec rezygnuje nawet z zatyczki na nos.
No, I'm okay. It's not that bad.
Dzięki, ale nie jest tak źle. Samochód trzeba wytoczyć na powietrze.
Oh, yeah.
Oh, man.
Oh, that's foul.
Ale smród.
Oh.
They're not going to bite.
One cię nie ugryzą, właź.
Climb in.
All right. Here we go.
Go for it, Hyman.
Śmiało, Heinemann.
Oh, <laughs> oh man.
Well, one thing that bothers me is that it is totally, it's raining in there.
Wszystko w środku jest mokre. Jeśli czegokolwiek się dotknę, upapram się w tej mazi.
Like any place that I move around, I'm like going to get covered with, I mean, I hope these things are waterproof.
Mam nadzieję, że kombinezon jest wodoodporny. Jest wodoodporny?
Are these waterproof?
Not really. I mean, those are more than anything else.
Nie bardzo, ale lepszego nie ma. Radzę wam się pośpieszyć do roboty.
I would just hurry up, just get it done.
Oh my God.
Boże, to coś okropnego.
That is horrible.
The pig's sort of like sealing off the whole area.
Świnie się rozpuściły.
It's like floated over the parking brake.
Kałuża sięga hamulca ręcznego.
He's gonna have to think awfully fast, coated with gore.
W tych warunkach muszą pracować bardzo szybko.
All right, removing the sandbag cover.
Nieprzewidziana komplikacja. Rozkładające się zwłoki wytworzyły amoniak.
Here it comes, here it comes, here it comes.
What was that?
Potencjalnie trujący gaz. Jamie omal nie zemdlał.
Wait, we should stop it here if we're going to start the car up. We can't tow it. Oh, man. Oh, that. Woo! How you doing, Jamie?
It's the ammonia.
Co ci jest? To amoniak, a nie smród.
It's not the smell. I was not getting any air.
Zabrakło mi powietrza. Omal nie zemdlałem.
It's not a spew. I was going to pass out.
You got to.
Korweta była szczelnie zamknięta i gazy z rozkładających się ciał zostały w wozie.
I stopped.
Oh, man.
It's the ammonia. It's not, the filter's not handling it.
Filtr nie zatrzymał amoniaku. Muszę mieć osobne źródło powietrza.
I need a separate air source.
Oh my God.
This thing was useless.
Palemka jest do niczego. Kiedy groteskowa rzeczywistość ujawnia się w całej pełni, pogromcy mitów słaniają się na nogach. Jamie wygląda, jakby miał zemdleć.
Yeah, it's right under the pig.
Zazwyczaj pewny siebie Adam też ma miękkie kolana.
Good job. No way. No way. There's no way we're cleaning this thing.
Nic z tego. Nie wyczyścimy go.
This is horrifying.
To jest potworne.
I think, you know, having to get in there and close the car with these two remnants of creatures was probably one of the more horrible things I've ever had to do.
Zamknięcie zwłok tych dwóch zwierząt w samochodzie było najstraszniejszą rzeczą, jaką w życiu zrobiłem.
Woo!
What's the worst thing you can imagine?
Nic gorszego nie potrafię sobie wyobrazić.
I can't get past this. Oh, it's disintegrating.
Nie mogę tego wyjąć. Rozpada się. Neil udziela dobrych rad, zadowolony, że nie musi nic robić.
I would just put a bunch of paper towels in and let the paper towels soak up as much of that liquid as you can, because you're going to have to get in there, you know, literally laying down to get to the bolts.
Włóżcie papierowe ręczniki. Niech nasiąkną i zbiorą cały płyn. Bo inaczej będziecie musieli tam wejść i czołgać się w kabinie.
Are you going to lay in that puddle?
I really, you know, I won't be sad when this day is over.
Będę szczęśliwy, kiedy ten dzień się skończy.
This is a severe cleanup, no doubt about it.
To trudne zadanie, bez wątpienia.
Oh, man. Oh, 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 God.
They're not prepared for this cleanup at all.
Zupełnie nie są przygotowani do takiej roboty.
I gotta say, this respirator works really good because the smell even from over here is
Maska działa bardzo dobrze, bo nawet tu smród jest porażający.